Witaj na kanale, ja jestem Luiza. Na przykładzie zmywarki Sharp przeprowadzę Was przez wymianę pompy odpływowej w zmywarce. Lecimy! Dobrze, jak zawsze urządzenie na wstępie odłączamy od źródła zasilania, następnie odkręcamy wąż dopływowy i trzeba uważać ostrożnie, lepiej żeby była miska, wlewamy wodę, która została w wężu, do miski. Następnie przechodzimy do opróżnienia zmywarki z wody, a dokładnie misy. Wyciągamy, wykręcamy i odkładamy na bok. Cześć, jeśli jeszcze tego nie robisz, zasubskrybuj nasz kanał tu na dole, oznacz w powiadomieniach wszystko, dzięki temu nie ominiesz żadnego naszego nowego filmu. I opróżniamy misę, zbiornik, zwał jak zwał, z resztek wody. Tyle, ile damy radę. Ok. Kładziemy urządzenie na bok, powolutku. Najpierw będziemy musieli zdjąć spód. Do tego użyjemy plastikowego narzędzia, żeby podważyć zaczepy tutaj. To będzie jeden. To jest bardzo delikatne, więc trzeba uważać, żeby nie połamać. I tu znajdują się kolejne dwa zaczepy, które musimy wydostać. I tak dostaliśmy się do spodu zmywarki. Wymieniamy pompę odpływową w zmywarce. Na wstępie będziemy musieli wypiąć wtyczki. Więc hops i hops. Warto sobie wcześniej oczywiście zrobić zdjęcie, żeby pamiętać, która wtyczka, który kabelek, który koniec. I teraz przygotowujemy oczywiście przeciwzalaniowe zabezpieczenie i odkręcamy pompę odpływową. Ok. I uszczeleczkę oczywiście zabieramy, bo znowu pompą zawsze uszczelka będzie.
Nowa pompa. Dobra. I musimy wejść w zaczepy. Hops. Teraz odpowiedni kabelek w odpowiedni koniec. Jeden, drugi. I montujemy spód. Nie możemy o nim zapomnieć, bo dzięki niemu, gdy dojdzie do wycieku, nasz pływak zadziała i da nam sygnał, że gdzieś się zbiera woda. Hops, hops. Siedzi, siedzi, siedzi. O. I finito. A jeśli spodobał Ci się ten film, daj łapkę w górę, napisz komentarz, zasubskrybuj nasz kanał, daj dzwoneczek. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!
Like and subscribe.